Cześć, z tej strony Bex i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić zasady oraz moją opinię na temat gry Kingdom Legacy. Jest to gra przeznaczona tylko i wyłącznie dla jednego gracza, jest to gra solo, gdzie my będziemy wcielać się jako osobę zarządzającą swoim królestwem i to królestwo będziemy rozwijać. W grze znajdziemy tylko i wyłącznie to pudełko, karty oraz naklejki. Jak sama nazwa wskazuje, jest to gra typu Legacy, czyli będziemy tutaj rwać karty, czy też niszczyć karty. Będziemy również naklejać te naklejki na karty, by ulepszać ich efekty. I jak wyglądają zasady, zaraz przejdziemy na stół, gdzie Wam je wytłumaczę. Tutaj od razu zaznaczam, że to, co będę Wam pokazywał, to już jest powiedzmy tak 2/3 rozgrywki mam za sobą, więc tutaj będą jakieś spoilery, będą karty, których na początku nie powinniście widzieć, więc jeżeli chcecie tego uniknąć, to zapraszam od razu do sekcji, w której będę wyrażał swoją opinię na temat tej gry, aczkolwiek tu żadna fabuła jakby jako taka się nie toczy, nie mamy tekstów fabularnych, tutaj bardziej fabuła jest tworzona poprzez karty, które dociągamy i to, jakie efekty te karty za sobą niosą. Dobrze, przechodzimy nad stół i tam wytłumaczę Wam zasady. Zapraszam do oglądania. Ok, teraz postaram się Wam wytłumaczyć zasady gry Kingdom Legacy. Jak sama nazwa wskazuje, jest to gra typu Legacy, więc będziemy tutaj karty niszczyć, będziemy naklejać naklejki na karty, więc tak naprawdę jest to gra w pewien sposób jednorazowa. Natomiast trzeba zaznaczyć, że my nigdy nie przejdziemy przez całą talię kart, która znajduje się w pudełku. I tutaj mam właśnie pudełko z grą i to jest talia kart, która mi jeszcze została jakby do odkrycia. Natomiast za każdym razem, gdy takie pudełko byśmy otworzyli i każdy z graczy może podejmować inne decyzje, więc ta jego talia, którą sobie w trakcie gry budujemy, może wyglądać na koniec jakby całej rozgrywki inaczej. I do jakiego momentu gramy? Gramy do momentu, aż dojdziemy do karty numer 70. Więc ja mam tutaj kartę, widzę 47 na wierzchu, więc jeszcze trochę rozgrywki przede mną zostało. I pozostałe, nie pamiętam ile tam jest dokładnie kart, wydaje mi się, że około 80. Nie, jest kolejne 70, bo łącznie mamy 140 kart, więc kolejne 70 kart tak naprawdę będziemy w stanie odkryć w zależności od właśnie naszych wyborów, więc przez pierwsze 70 kart zawsze przejdziemy, natomiast te kolejne 70 w zależności od tego, co będziemy robić, możemy odkryć lub też nie, więc każda talia, tak jak mówię, może być inna. I tak jak wcześniej zaznaczałem, tutaj Wam przedstawię zasady rozgrywki na mojej już zbudowanej talii, więc tutaj może nie będą jakieś mega mocne spoilery, ale zobaczycie karty, których normalnie na początku gry byście nie widzieli. I na czym polega rozgrywka? Gramy Nie pamiętam dokładnie ile tur, rund, ale około 30 i w każdej rundzie będzie bliżej nieokreślona liczba tur, ponieważ w zależności od tego, co będziemy robić, tur może być więcej lub też mniej. I teraz tak, na początku oczywiście każdej rundy będziemy sobie tasować nasze karty i z tych kart będziemy dobierać 4 wierzchnie. Dobieramy 4 i układamy w swoim obszarze gry. I jest to początek jakby naszego królestwa, które będzie się rozbudowywać. I w jaki sposób w ogóle są zbudowane karty? Karty są różnych rodzajów. Tutaj mamy na przykład równiny, które są kartą typu kraina. Każda, no może nie każda, ale niektóre karty produkują jakieś zasoby. Na przykład jeżeli tą kartę odrzucę, mogę ją odrzucić po to, by wygenerować jeden zasób złota. Również niektóre karty mają efekty, które są oznaczone taką ikoną, czy ja mogę odrzucić jakąś inną przyjazną kartę, by ta karta wygenerowała mi dwa zasoby złota, czyli zagrywając ten efekt, kartę zawsze z efektem, z którego korzystam, muszę odrzucić i jakąś przyjazną kartę mogę sobie również odrzucić, wygenerowałem w ten sposób dwa złota. Również mamy postacie. Jak tutaj widzicie, mamy postacie, mamy również budynki i są jeszcze inne rodzaje kart. Karta przyjazna to taka, która nie ma tutaj czerwonej ramki, ponieważ będą tutaj się pojawiać również nasi przeciwnicy, których będziemy musieli bądź pokonać lub nawrócić. No ale nie chcę wchodzić w szczegóły, bo to jest właśnie jedna z większych zalet tej gry, że my po kolei sobie to wszystko odkrywamy i eksplorujemy. No i dobrze, co robimy w swojej turze? Tak jak mówię, na początku dobieramy 4 karty i mamy kilka opcji dostępnych. Pierwszą opcją dostępną, którą możemy powtarzać wielokrotnie, jest rozwój. Rozwój polega na tym, że dobieramy dwie wierzchnie karty z naszej talii. Zawsze zobaczcie, że nasza talia jest jakby wierzchnia karta z naszej talii jest widoczna, więc ja dobieram sobie dwie karty. Po co chcę dobierać te karty? No po to, aby mieć więcej surowców, aby ulepszać karty, ponieważ karty można ulepszać. Jest to druga z dostępnych akcji, która będzie kończyć nam turę. Karty mają swój koszt ulepszenia, który znajduje się w takich brązowych obramowaniach, czyli na przykład, żeby te równiny ulepszyć, musiałbym wydać z innych kart, czyli na przykład je odrzucając lub korzystając z ich efektów, wygenerować 3 pieniądze. I ta strzałka mi mówi, czy ja muszę tą kartę obrócić na drugą stronę, czy po prostu ją przekręcić. W tym przypadku mam ją obrócić na drugą stronę i tu już będzie całkowicie inny efekt. W przyszłości mógłbym wydać z tej karty tutaj 3 drewna, by zamienić te pola uprawne na spichlerz. Jak widzicie, tutaj jest na przykład karta, że ona zostaje w grze. O tym powiem nieco później. Więc tutaj orientacja tych kart jest bardzo ważna i podczas rozgrywki musimy być uważni, żeby tej orientacji po prostu nie zmieniać.
I teraz tak, oprócz rozwoju, który Wam pokazałem i oprócz ulepszenia, możemy również po prostu spasować. Wtedy czyścimy całą naszą talię, znaczy nie talię, tylko cały obszar gry, no i dobieramy kolejne 4 karty. Ale bardzo ważna rzecz, o której nie powiedziałem podczas ulepszenia. Ulepszając jakąś kartę, na przykład tą, w tym momencie bym nie mógł tego zrobić, aczkolwiek powiedzmy, że mógłbym ulepszyć sobie tą kartę. Mamy tutaj coś takiego jak dostępne bagno. Ona na koniec gry zapewnia mi jeden punkt, jeżeli jest na tej stronie, i żeby ulepszyć to bagno, muszę wydać 2 złota oraz jedno drewno. Więc zróbmy w ten sposób, że ja sobie wykorzystam efekt tej karty, czyli muszę odrzucić inną przyjazną kartę, by zyskać 2 złota, czyli odrzucam tą kartę dla efektu i tak jak ten efekt mówi, muszę odrzucić jakąś inną przyjazną kartę. Tych zasobów nigdzie nie zapisujemy, po prostu musimy mieć to w pamięci, czyli mam 2 złota i żeby ulepszyć tą kartę, muszę wygenerować jeszcze jedno drewno, czyli odrzucę sobie tą kartę, która jest wielkim drzewem i to wielkie drzewo generuje mi jedno drewno. Tą kartę ulepszam zgodnie ze strzałką, obracam na drugą stronę i w momencie, gdy kartę ulepszamy, teraz zamieniło mi się to na bagnisty ogród, jak widzicie. Gdy kartę ulepszamy, to nasza tura się kończy. Gdy nasza tura się kończy, wszystkie karty, które znajdują się w obszarze gry, musimy również odrzucić. No i zaczynamy nową turę, czyli dobieramy kolejne 4 karty z naszej talii. I niektóre karty, jak widzicie, mają jakieś efekty stałe. Tutaj akurat żadnego nie mam, ale mają takie na przykład, że na koniec tury tu bym złamał tą zasadę, że muszę odrzucić wszystkie karty, bo ten efekt mówi mi o tym, że mogę odrzucić tą kartę, by maksymalnie dwie inne karty zostały w grze. No i okej, czy ja jestem w stanie teraz coś zrobić? Tutaj mógłbym zyskać za każdą postać w grze monetę, nie mam żadnej postaci. Tutaj mogę zagrać jedną krainę ze stosu kart odrzuconych, czyli stąd. Ale czy jestem w stanie coś tutaj ulepszyć? Mógłbym ulepszyć hotel. Drugą stronę karty możemy zawsze sobie podglądać. Czyli hotel mógłbym za pieniążek, drewno oraz kamień ulepszyć w knajpkę i ta knajpka generowałaby mi dwie beczki zamiast jednej, więc to może być fajne. Czy jestem w stanie to zrobić? No niestety nie mam zbytnio tutaj produkujących kart, więc wykonuję akcję rozwoju, czyli dobieram sobie dwie kolejne karty.
Ok, no i odkryłem taką kartę jak odkrywcy. Odkrywcy pozwalają mi, gdy skorzystam z ich efektu, odkryć nowy obszar i dociągnąć kartę 71, 72, 73 lub 74, a następnie tą kartę zgodnie ze strzałką musiałbym obrócić w tym kierunku i oczywiście taką kartę odrzucam na stos kart odrzuconych. I myślę, że na chwilę obecną to by była najlepsza opcja, czyli zagrywam tą kartę jako efekt i odkrywam nowy obszar 71, 72 lub 73. Oczywiście z tej całej talii szukam sobie karty o takim numerze. 71, 72 lub 73, bo 74 już mam. I spośród tych kart wybieram sobie jedną i zagrywam do swojego obszaru. Ja będę potrzebował, myślę, produkcji najbardziej kamienia i żelaza, więc wezmę sobie zachodni wąwóz, czyli tą kartę, którą oczywiście zagrywam. Pozostałe karty umieszczam w takiej samej kolejności, jak one były w pudełku. No i pozostałe karty odkładam do pudełka, tak żeby dla mnie ta wierzchnia karta nie była tutaj dostępna. No i tak sobie gramy. Gramy sobie w ten sposób, aż nasza talia się wyczerpie. Gdy nasza talia się wyczerpie, dochodzi do końca rundy i na koniec rundy dobieramy dwie wierzchnie karty tutaj z tej pozostałej talii, tasujemy to wszystko razem i gramy kolejną rundę. I tam się pojawiają różne, różne rzeczy. Mogą się pojawić nowe zasady, które są przedstawione na takich kartach i te karty wyraźnie nam powiedzą, co się teraz w rozgrywce zmienia i w jaki sposób zmieniają się zasady. Tak jak mówiłem, niektóre efekty pozwolą nam nakleić naklejki na nasze karty, by ulepszyć ich na przykład zasoby produkcji lub po prostu, aby jakaś karta zapewniała nam punkty zwycięstwa na koniec gry. I potem, gdy dojdziemy do karty 70, podliczamy nasze punkty z zebranych wszystkich kart, które mamy w naszej talii, tak, w zależności od tego, w jakiej one są tutaj orientacji. No i ten wynik sobie zapisujemy tutaj na pudełku na najwyższym tutaj polu. Po co są pozostałe te pieczęcie? Ponieważ do gry jest dostępnych jeszcze nie obecnie w języku polskim, ale jest dostępnych wiele dodatków, które pozwalają tą naszą rozwiniętą talią, czy też do tej naszej rozwiniętej talii dorzucać nowe karty i przechodzić tą grę jeszcze głębiej z nowymi mechanikami i tak dalej. Więc ten koncept jest bardzo, bardzo prosty. I teraz będą takie większe, powiedzmy, spoilery, więc jeżeli ktoś nie chce tego zobaczyć, to proszę już jakby przewinąć do mojej opinii, do mojej recenzji. Natomiast w pewnym momencie gry Pojawiły się karty punktujące na koniec rozgrywki. I musiałem spośród tych kart wybrać stronę dla każdej z nich. Już tej strony jakby nie mogę zmieniać do końca rozgrywki. I na koniec gry będę punktował za jakieś konkretne rzeczy. Na przykład wybrałem sobie lojalność i ona jest warta 25 punktów, jeżeli w Twoim królestwie nie ma żadnego wroga, czyli jeżeli nie będzie żadnej czerwonej karty, ponieważ tu wrogowie również mogą się pojawiać. Więc mieczyki, czy na przykład, które są generowane przez mój ratusz, mogą być wydawane, by pokonać jakichś wrogów. Następny cel, który sobie wybrałem, to maksymalista. I maksymalista mówi o tym, że ta karta jest warta minus 1 punkt za każdą kartę z dokładnie za każdą kartę, która żadnych punktów mi nie przynosi. Czyli na przykład w tym momencie ta karta jest dla mnie warta minus 1 punkt, bo ja zawsze patrzę oczywiście na tą orientację zgodnie z tym, jak siedzę, więc ona by mi przyniosła jeden minusowy punkt na koniec rozgrywki. Oczywiście bierzemy pod uwagę całe nasze królestwo, czyli całą naszą talię. I ostatni cel, który sobie wybrałem, to dominacja, czyli jest warta 2 punkty za każdą posiadaną produkcję miecza, więc tutaj będę chciał sobie jak najwięcej tych budynków, czy też różnych kart, które produkują mi te ikony mieczy, zdobyć. Oprócz tego w pewnym momencie gry pojawiły się inne karty. Karty takie, na których się pisze normalnie długopisem i które również będą przynosić mi punkty na koniec rozgrywki. Na przykład armia. Ja w swojej turze, zamiast wykonywać coś tutaj w moim królestwie, mogę wydać jeden miecz, ja jeszcze tego nie zrobiłem, by na koniec gry ta karta po prostu przyniosła mi jeden punkt. Kolejnym razem będę mógł wydać dwa miecze, żeby dostać 4 punkty na koniec rozgrywki, potem 3 i jak widzicie, nagroda tutaj wzrasta, w pewnym momencie taką kartę będziemy mogli obrócić i coś innego będzie się działo. Bardzo podobnie działa karta skarbca, która za wydane monety również będzie przynosić mi punkty. Natomiast karta eksportu jest na tyle unikalna, że tutaj za każdą beczkę, którą wydam, zaznaczam sobie po prostu, ja w ten sposób to zaznaczam poziomą kreską, na razie wydam tylko jedną beczkę, będą uzyskiwać jakieś przeróżne efekty. Gdy uzyskam 10 takich kreseczek, będę mógł umieścić naklejkę 1, 2 lub 3 na jednej krainie. Naklejki mają swoje numery, czyli 1, 2 lub 3 to będę mógł sobie nakleić złoto, drewno lub kamień na jakiejś jednej krainie. Również podczas rozgrywki, z tego co pamiętam, kamieniarzem wybrałem taki efekt, że będę mógł budować sobie wieżę, która będzie się pięła prosto do chmur i im więcej kamienia wydam, tym więcej punktów zdobędę. I tak naprawdę Nie chcę Wam pokazywać, jakie tutaj się różne ciekawe naprawdę rzeczy dzieją. Może jeden efekt Wam przedstawię, który jest tutaj w mojej talii, na przykład piorun. Gdy piorun wejdzie, taka karta pioruna mi wejdzie, jak widzicie, ona jest czerwona, to będę musiał odrzucić 3 kolejne karty z mojej talii, czyli odchudzę sobie talię. I potem ten piorun się przewraca na drugą stronę i mamy ulewę i mamy efekt stały, który mówi, że moje krainy mają co prawda większą produkcję, ale nie mogę wykonywać akcji rozwoju, czyli nie mogę dobierać sobie kart z wierzchu swojej talii, więc tutaj naprawdę mamy na przykład mrocznego rycerza, którego będę musiał pokonać, wydając 3 miecze. Tutaj bardzo przeróżne i bardzo ciekawe efekty w tej grze się pojawiają, ale o tym powiem w swojej recenzji. Więc podsumowując, na początku każdej rundy dobieramy 4 karty. Jeżeli nic z tymi kartami nie możemy zrobić lub nie możemy zrobić tego, co chcemy, możemy wykonywać akcję rozwoju, dobierając 2 karty, potem 2 karty i potem 2 karty, aż dokonamy rozwoju, przepraszam, ulepszenia, czyli ulepszymy jakąś kartę. Wtedy czyścimy cały nasz obszar, dobieramy pozostałe 4 karty i runda się kończy w momencie, gdy wyczerpiemy całą swoją talię. Gdy wyczerpiemy całą swoją talię, dobieramy dwie wierzchnie karty z pudełka, wszystko tasujemy i rozgrywamy kolejną rundę. I tak gramy do momentu, aż dojdziemy do karty 70, a potem podliczamy swoje punkty. No i okej, mam nadzieję, że teraz mniej więcej wiecie, na czym rozgrywka polega i pewnie już zdążyliście zauważyć, że jest to gra niezwykle prosta. Zresztą same zasady opisane są na takiej broszurce, to jest cała instrukcja, która jest dołączona do gry, więc tych zasad nie ma dużo. Tutaj będziemy się głównie skupiać na symbolach na kartach i oraz na tych efektach, które na tych kartach mamy, więc sam trzon rozgrywki jest niezwykle prosty, z biegiem oczywiście rozwoju naszej talii te efekty będą coraz, powiedzmy, nie jakieś mega trudne, ale będą zdecydowanie bardziej rozwijające nasze królestwo. Będziemy widzieć coraz to nowe karty, które wprowadzają bardzo fajny taki smaczek fabularny, ale tak jak wcześniej Wam wspomniałem, nie za pomocą tekstu, ale za pomocą karty, tak jak widzieliście wcześniej na przewisce, na przykład karta piorun i to, co ona robi. Naprawdę to buduje fajny taki klimacik, mimo tego, że gra opiera się głównie na zbieraniu symboli, na wydawaniu tych symboli, by ulepszać swoje karty, by one jak najwięcej punktów nam dawały, ale również w zależności od tego, jak poprowadzimy swoje królestwo, jak je rozwiniemy, no to chcemy dążyć do różnych celów, bo ja tutaj będę się skupiał na przykład w przypadku mojego królestwa na produkcji złota, bo będę chciał to złoto umieszczać w skarbcu, tak jak widzieliście na jednej z tych kart. I bardzo fajne jest też to, że początkowo ja skorzystałem z tej opcji, gdy zaczynamy grać w tą grę, no to nie do końca wiemy, po co to wszystko robimy, tak? Ulepszamy te karty, ale do czego to prowadzi? No sama instrukcja nam mówi, że będziemy na koniec liczyć punkty i tyle tak naprawdę wiemy. Natomiast w pewnym momencie, gdy dojdziemy bodajże do 30 karty, o ile się nie mylę, Dochodzi nam taka karta z dodatkowymi zasadami, która nam mówi o tym, że to jest właśnie ten moment, gdzie możemy jeszcze tą grę zresetować bez żadnych szkód, że nie porwaliśmy jeszcze żadnej karty, tak, że nic nie napisaliśmy na żadnej karcie, nie zaznaczyliśmy, nie nakleiliśmy żadnych naklejek. I ja z tej opcji podczas jakby pierwszego podejścia do tej gry skorzystałem. Teraz już gram drugi raz, już w pełni świadomie. Tak jak mówię, system jest niezwykle prosty, bo tutaj nie ma żadnych skomplikowanych akcji, ale po tej 30 karcie tak naprawdę dochodzą nam takie cele, które w pewien sposób, no, mamy wybór, do czego będziemy chcieli budować to królestwo, ale mamy już jasno postawiony cel właśnie po tej 30 karcie, że dobra, muszę iść w złoto, bo tak sobie wyznaczyłem taki cel na koniec gry, że będę za to złoto punktował. I to jest bardzo, bardzo fajne. I bardzo również podoba mi się to, po pierwsze, rozmiar tego pudełka i niech ten rozmiar Was nie zwiedzie, bo tutaj jest naprawdę bardzo dużo gry. Samo pudełko mówi nam, że ta gra będzie trwała około... Ok, miałem lekką awarię sprzętu, ale już powróciłem i skończyłem chyba na tym, że pudełko przedstawia, że rozgrywka będzie trwała 6 godzin. No nie jestem w stanie potwierdzić, czy to jest prawda, czy zaprzeczyć, że jest to nieprawda. Natomiast no, sądząc po tym, ile już czasu przy tej grze spędziłem i na jakim etapie tej gry jestem, to myślę, że jest to realny czas. I z takich plusów, które mogę tutaj wymienić, jeżeli chodzi o Kingdom Legacy, to po pierwsze niezwykła prostota zasad, to w jaki sposób ta gra, może to nie jest najbardziej klimatyczna gra, w jakąkolwiek kiedy grałem, natomiast to, jakie efekty są na kartach i jaki rysunek przedstawiają, jaką nazwę mają, bardzo fajnie budują taki klimat. To, co się dzieje w momencie, gdy dociągamy sobie kolejne karty, jak poznajemy nowe efekty, nowe rzeczy, które potrafią nas zaskoczyć, to jest rewelacyjnie tutaj przemyślane. Również nie wiem, czy o tym wspomniałem w sekcji tłumaczenia zasad, ale co jakiś czas będą nam wychodzić takie karty, które będą nam zmieniać zasady gry. Więc ta gra z biegiem czasu również się rozwija i tych zasad może nie jest więcej, bo jakby opcji dostępnych, czy też opcji wykonywania akcji, czy też akcji mamy zawsze tyle samo, to ona się w pewien sposób rozwija i to jest mega przyjemne uczucie. Muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo zaskoczony pozytywnie tą grą, bo gdy ją otrzymałem, to sobie myślę, że to będzie taka mała, bardzo prosta karcianka, zresztą jaką po raz pierwszy rozłożyłem i sobie zagrałem te kilka tur, no to faktycznie miałem takie wrażenie, no dobra, będę wydawał te surowce i odwracał te karty, będę je rozwijał. Okej, to faktycznie tak może wyglądać na pierwszy rzut oka, ale gdy siądziecie do tej gry i zaczniecie coraz więcej grać, coraz więcej grać, bo to naprawdę wciąga i chcecie uzyskać ten najlepszy wynik, no to niesamowicie ta gra, tak jak mówię, mnie zaskoczyła. Kolejnym plusem Kingdom Legacy zdecydowanie jest wielkość po prostu tej gry.
Ponieważ przez to, że ona jest tak mała, możemy ją zabrać dosłownie wszędzie i przez to, że ona nie zajmuje dużo miejsca, no to możemy zagrać to na przykład w pociągu jadąc i w ten sposób sobie uprzyjemnić spędzony w pociągu czas. Jestem naprawdę, nie wiem, który raz to powiem, pozytywnie zaskoczony tą grą, bo początkowo, tak jak mówię, myślałem, że to będzie po prostu taka bardzo prosta karcianka i ona jest prostą karcianką, ale ona sprawia mnóstwo satysfakcji, mnóstwo przyjemności z grania, a po to gram w gry planszowe i to, w jaki sposób to nasze królestwo się rozwija, jakie te karty wychodzą, to ile pomysłów miał tak naprawdę autor na to, by te efekty zawierać na tych kartach, właśnie na te efekty, które zawarł na kartach, jest dla mnie mistrzostwem. Naprawdę jest to tytuł, który zresztą z tego co widziałem dość szybko się wyprzedał. Nie wiem, czy to ze względu na to, że tych egzemplarzy było mało, czy też ze względu na to, że ta gra jest bardzo tania, ale wydaje mi się, że zewsząd jakby spływają dość takie pochlebne opinie i ja do tych oczywiście opinii się dopisuję. Gra zresztą będzie miała wiele dodatków. W wersji angielskiej już tych dodatków jest naprawdę sporo, a w wersji polskiej, z tego co widziałem kilka dni temu, ukazała się wiadomość od wydawnictwa Galakta, że wydadzą kolejne dodatki do tej gry i sobie tak możecie pomyśleć, w jaki sposób te dodatki będą tutaj zaimplementowane, skoro jest to gra jednorazowa. A w ten oto sposób, że dostaniemy kolejną talię kart, która pozwoli nam rozegrać kolejne rundy, z których będziemy na koniec rundy dociągać sobie nowe karty, więc z tym dekiem, który sobie tutaj skończymy, to podstawowe pudełko, do tego deku będziemy jeszcze dorzucać nowe karty, tam są nowe mechaniki, jest mechanika portu, gdzie będziemy mogli wykonywać eksport, import, więc naprawdę ja bardzo czekam na te dodatki. Co prawda ta gra jest w pewien sposób zależna językowo, tutaj tak naprawdę tylko i wyłącznie jest kilka zdań na kartach odnośnie efektów tych kart, reszta to opiera się na symbolach, więc jeżeli nawet ten angielski nie jest dla Was jakąkolwiek tam przeszkodą na takim podstawowym poziomie, no to spokojnie możecie się zaopatrzyć w angielską wersję tej gry. Ja natomiast oczywiście będę czekał na wersję polską, bo jakby podstawkę polską, a nigdy nie lubię mieszać dwóch wersji językowych. Jestem pozytywnie zaskoczony i jedyne, co mogę powiedzieć negatywnego o tej grze tak naprawdę, to, że jest to gra jednorazowa i tutaj czuję już teraz, że będę po ukończeniu rozgrywki odczuwał pewien smutek, że ta moja historia zbudowania tego mojego królestwa się zakończyła. Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony tą grą, bardzo mi się spodobała. Jest to świetna gra również pod tym względem, że tutaj nie musimy rozegrać określonej liczby rund. Rozegramy sobie rundę, mamy powiedzmy 15 minut czasu, rozegram jedną rundę, chowam do pudełka. Mam więcej czasu, rozegram sobie 2, 3, 4 rundy, ale uwierzcie mi, gdy zaczniecie w tą grę grać, nie skończycie na jednej rundzie, bo to naprawdę bardzo mocno wciąga.
Okej, myślę, że to tak wszystko z mojej strony, z tego też względu, że tutaj nie ma co się zbytnio rozwadniać na temat tej gry, bo tak naprawdę jest to bardzo prosta gra i tutaj nie będę rozkładał jej na czynniki pierwsze, bo tak naprawdę nie ma czego. Gra buduje klimat poprzez karty, poprzez efekty, które są na tych kartach i robi to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, że tu jesteście. Trzymajcie się. Cześć!